All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie już po urlopie. Ja jestem Czery Gamer, a to jest strona C S G O Skins i widzu, jeżeli masz lat osiemnaście, no to zapraszam ciebie z kodem C Z G, który wpisujecie tutaj, dostajecie dziesięć procent bonusu do każdego doładowania oraz darmowe dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników. Widzowie, jak widzicie, mamy tutaj nowy evencik, nowy ewen-, evencik Champions League i będziemy sobie, mm, otwierać skrzynki eventowe. Trwa on jeszcze trzydzieści jeden dni, siedem godzin i czterdzieści jeden min-, minut. W momencie, kiedy to nagrywam, widzowie, zobaczcie sobie, i mamy tutaj zwycięzcę, zwycięzcę. Widzę, że coraz więcej osób bierze udział, co mnie bardzo cieszy, ponieważ no, macie szansę na jakiegoś fajnego skina. A co zrobić, aby to wygrać? Wystarczy wjechać z minimalnym depozytem dziesięć złotych lub osiem czterdzieści i bierzecie udział, e, w takim konkursiku. Możecie sobie zgarnąć takie fajne skiny, a tutaj widzę, Petros wygrał przywieszkę Charm Hot Hole za dwieście siedem złotych, także gratuluję, mordo. No i co, widzowie, no powróciliśmy z powrotem, zaczynamy i będziemy napierdzielać sobie skrzynki eventowe. Zaczniemy sobie od tej support case najtańszej i pospamujemy sobie, a może spróbujemy je potwierać na Jester Mode. Na Jester Mode jest dosyć droga. No ale otworzymy sobie dwie na przykład, zobaczymy, co nam tu wypadnie. Fajnie, jakby te kostki poleciały, bo można byłoby trochę nadrobić, że tak powiem. E, w ogóle to upolowałem sobie, widzowie, Digla, w końcu mi się udało, w końcu mi się udało upolować tego Digla, nie wiem, czy pamiętacie, polowaliśmy na niego, a ja w tym momencie sobie go odbiorę. E, wysyłanie dziewięć trzydzieści pięć, utworzono zlecenie wypłaty, dobra, spoko. Tego Digielka odbiorę, ponieważ będzie mi pasował do kałaszka, do kałaszka, e, Midnight Laminate, pamiętacie, też na niego polowałem. A my sobie spróbujmy otworzyć jeszcze jedną tą skrzynkę na Jester Mode, albo tu jest jakiś boost? Boost mode. Teraz spróbujmy na boost mode. O, tutaj nam się na dosyć sporo zwiększyły szanse. Spróbujemy upolować kostkę, może się uda. Okej. No i wpadają nam oczywiście tutaj punkty eventowe, widzowie, dzięki którym możecie piąć się górę tutaj w tabeli, e, King of the Hill. Ja aktualnie mam pięćset dwadzieścia jeden, a minimalny depozyt jest mm, tysiąc z tego, co tutaj widzę. No i wiadomo, im wyżej jesteście, tym lepsze skiny możecie zdobyć. Widać tutaj pierwsze miejsce ma Talon Knife Slaughter.
Rzeź to jest, tak? O ile mnie pamięć nie myli, <laughs> jeśli chodzi o polskie nazwy. Huntsman Knife Autotronic i trzecie miejsce Bowie Knife Lore. Także całkiem spoko nagrody. Jeżeli ktoś dużo otwiera, ma dużo takich punktów, no to myślę, że warto, warto sobie tutaj deponować, bo no fajne skiniki tutaj są do wygrania. Dobra, mniejsza o to, później sobie zdeponujemy, jak będziemy mieli trochę więcej tych punktów, które otrzymujemy za otwieranie tych oczywiście skrzynek eventowych, widzowie. Tutaj ile Jester Mode by kosztował? dwieście siedemdziesiąt siedem, to dosyć ryzykownie. Ale cztery procent na takiego parakordzika. Otworzymy sobie dwie. Dobra, zaryzykujemy. Tym razem zaryzykujemy. Zobaczcie, o, mamy tutaj od razu trzy tysiące. Jest! Ja! Zajebiście! Zajebiście, widzowie. <laughs> Popatrzcie. Lurker's Case. Elegancko oddała nam skrzyneczkę, oczywiście na Jester Mode, co prawda, ale no jaki profit, ja pierdolę. dwa czterysta sześćdziesiąt sześć, zajebiście, widzowie, ja to sprzedaję, ponieważ no myślę, że fajnie byłoby sobie upolować jakieś dobre y, skiny dla was. Mam nadzieję, że niedługo ktoś z was wygra. No chciałbym, kurde, pogratulować następnemu zwycięzcy. Petrosowi osobiście gratulowałem na Discordzie, na Discordzie, na który was oczywiście zapraszam, no bo tam, widzowie, są skiny do rozdania. W ogóle to ja mieszkam nieopodal y, tej Jury Częstochowsko-Krakowskiej, tak to się nazywa. I powiem wam szczerze mówiąc, że bardzo ładnie została ona odwzorowana w C S ku. Wiem, że już chwilę ta mapa istnieje i nie powinienem nagrywać to jako nowość, ale myślę, że jako odcinek to się przyda, że tak powiem, zwiedzić te miejsca. Dobra widzowie, lecimy z kolejną Entry Fraggers Case, ale tym razem otworzymy ją sobie normalnie, bo podejrzewam, że tutaj taki Jester będzie sporo kosztował, bo mamy tutaj M dziewięć Bayonet Crimson Web. Otwórz ponownie, ok, dziesięć, sześćdziesiąt cztery, piętnaście, czterdzieści, no nie zwróciło nam się niestety, ale jeszcze raz polecimy. A K Slate. Water Elemental. Mi się nawet ten gloczek podoba. O, całkiem fajnie. Mamy proficik, mamy proficik, widzowie. Dobra, powrót do skrzynek. Eee, i spróbujemy tutaj na King of the Hill sobie zdeponować, nie wiem, dwa tysiące punktów na przykład. Zobaczymy, które będzie miejsce, depozyt. O, w ten sposób to robicie i mam miejsce dwieście dwudzieste szóste. Czyli naprawdę całkiem spoko. Naprawdę całkiem spoko. Niewiele brakuje, aby się tutaj wspiąć. <laughs> Także widzowie, spoko opcja dla kogoś, kto otwiera i takie punkty gromadzi. No oczywiście za te punkty możemy sobie tam uszczelić skina, ale kurde, jakoś wedle mojej opinii to, to jednak wolałbym to deponować w tamtym miejscu. Większe szanse na coś konkretniejszego jest. Czyli zależne jest to wszystko od tego, ile otwieracie, nie? Dobra, chodźmy na I G L Case. Zobaczymy, co nam tutaj zaproponuje. Dwie sobie otworzymy za sto sześćdziesiąt osiem, a na Jester Mode? O Jezu! Ja pierdolę, nie, dobra, nie przesadzajmy, nie przesadzajmy. A buścik? Na buściku sobie możemy otworzyć. No jakby tutaj nam się poszczęściło i wpadł taki talon, albo takie rękawiczki, no to... No zesrałbym się, kurwa, no co ja tutaj dużo mogę gadać, widzowie.
O! Ta M K to w zależności od stanu. dwieście siedemnaście dwadzieścia dziewięć, no niestety, jeszcze raz. O, znowu. No i mamy proficik, widzowie. No i mamy proficik. Ten boost mod jest spoko, bo jakoś tak znacznie nie podraża tej skrzynki jak Jester, no bo Jester to kosmicznie podraża tą skrzynkę. A boost modzik, powiem wam, że no zwiększa szanse, spoko jest. Trzy sobie tutaj otworzę, sześćset trzydzieści, widzowie. Trzymajcie kciuki, pod koniec odcinka sobie pierdzielniemy takie coś. Zobaczcie, ile mamy punktów, sporo. Będziemy mogli się piąć coraz wyżej na tej drabince. O, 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 dobra, będzie print stream. Będzie print stream, sześćset trzydzieści wartość. Kurde, no niestety, nie ten stan, który byśmy chcieli. Jeszcze raz, ostatni raz otwieram. Eee, ten Deagle? sto dziewięćdziesiąt dziewięć, trzysta czterdzieści cztery. Ty, no powiem wam, że te skrzynki chyba lepiej oddają niż te poprzednie. A ja tobie, widzu, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Na koniec przypomnę jeszcze o kodzie C Z G, który wpisujecie, widzowie, tutaj. Dostajecie dziesięć procent bonusu do każdego doładowania oraz darmowe dwa złote dziesięć groszy na start. Plus tam widziałem jakieś punkty można od razu przy okazji. E, tutaj Digielek się wysyła. Także wam dziękuję bardzo serdecznie. E, wbijajcie, widzowie, i mam nadzieję, że za niedługo do kogoś z was trafi ta koska bądź ten kałaszek. Trzymajcie się, cześć.